Witam w kolejnym świątecznym filmie na moim kanale. W poprzednim odcinku przygotowywaliśmy zakwas do barszczu wigilijnego, a dzisiaj minęło już 5 dni. Zakwas odcedziłam, zlałam i przyszedł czas na ugotowanie barszczu. Rozpoczynamy od wrzucenia do naczynia miksującego 600 g czerwonych buraków pokrojonych na kawałki. Ja mam podłużną odmianę, jest bardzo soczysta, chrupiąca, ma dużo soku. Zakładamy pokrywę z miarką. Rozdrabniamy 10 sekund na obrotach 4. Przekładamy na chwileczkę do innego naczynia. Jak nie macie Thermomixa, to wystarczy buraki posiekać tak drobniej lub zetrzeć na tarce o grubych oczkach. Do naczynia wrzucamy 60 g pokrojonej marchewki na kawałki, 60 g korzenia pietruszki i 60 g korzenia selera. I do tego resztę buraków, która nam została, czyli 300 g. Znowu zakładamy pokrywę z miarką i rozdrabniamy tak jak poprzednio 10 sekund, obroty 4.
Dodajemy wcześniej rozdrobnione buraki. To mamy tak dość grubo rozdrobnione. Dodajemy jedną łyżeczkę soli, 2 liście laurowe i 2 ziarna ziela angielskiego. Reszta zostaje na później. Dolewamy 1000 g wody. Zamiast miarki na pokrywę naczynia miksującego nakładamy koszyczek. I całość gotujemy 13 minut, 100 stopni, obroty 2. Zachowujemy nałożony koszyczek i podgrzewamy jeszcze 25 minut, 100 stopni, obroty 1. Zawartość naczynia miksującego przecedzamy przez dolną część przystawki Varoma do jakiejś miski i wywar zachowujemy. Powstały wywar przelewamy do naczynia miksującego.
Dodajemy 1 liść laurowy, 2 ziarenka ziela angielskiego, 2 łyżeczki koncentratu bulionu warzywnego wykonanego w Thermomixie. Przepis na ten bulion jest również na moim kanale. Pół łyżeczki czarnego pieprzu mielonego, 1 łyżeczkę majeranku suszonego, 2-3 ząbki czosnku, 1 łyżeczkę cukru i 2 do 3 suszone grzyby, np. borowiki lub podgrzybki. Dolewamy 1000 g wody. I teraz będziemy dolewać zakwas przygotowany wcześniej. Za każdym razem jak dolejemy, trzeba skosztować, czy jest już wystarczająca ilość. Wlewamy stopniowo, niewielkimi porcjami, 350 do 400 g zakwasu z buraków. Ja już swój kosztowałam, nie jest zakwaśny, więc mogę śmiało dolewać. Jesteśmy w połowie, więc sprawdzę smak. Barszcz nabrał pięknego koloru. Jest bardzo dobry, spokojnie można wlać 400 gramów. Zamiast miarki ponownie nakładamy koszyczek i gotujemy 10 minut, 100 stopni, obroty 1. Barszcz jest gotowy, zawartość naczynia miksującego przelewamy teraz do wazy. Barszcz wyszedł bardzo ładny. Jest bardzo esencjonalny, ma bardzo ładny kolor. Na pewno będzie dużo smaczniejszy jeszcze jak się odstoi i przejdzie smakami tych grzybków i czosnku, które pływają w środku.
Może wystarczy, bo chcę Wam tylko pokazać. Na pewno ma piękny kolor. Jest bardzo dobry i te grzybki już teraz czuć, więc co dopiero będzie, jak poleżą troszeczkę i poczekają na kolację wigilijną, to dopiero będzie pycha. Ja bym jeszcze odrobinkę okrasiła cebulką na masełku ten barszczyk, taką posiekaną, ale jest idealny. Teraz nic mu nie brakuje. Jest idealnie kwaśny, idealnie słony, ale wiadomo, że to już kwestia gustu. Trzeba sobie po swojemu doprawić. Przepis uważam za udany, gorąco go polecam. Nie zapomnijcie o subskrypcji, o dzwoneczku, żeby żaden film Was nie minął. I do następnego przepisu. Do zobaczenia!